No, witajcie, z tej strony Sebastian. Taki krótki dziennik informacyjny dla Was. Na wstępie dziękuję wszystkim tym, którzy napisali do mnie w sprawie moich pytań. Znaczy tak, słuchajcie, było wiele, i to muszę, nie mogę tego tematu uniknąć, było wielu, wielu z Was napisało do mnie w taki sposób pretensjonalny, dlaczego ja wypytuję o pewne, o pewne rzeczy, bardzo dużo łapek w dół było i tak dalej, i chyba nie zrozumieliście za bardzo idei tego, dlaczego pozwoliłem sobie takie rzeczy pytać. Chodzi przede wszystkim o moją skromność. Jestem skromnym człowiekiem i pomimo tego, że jakąś tam wiedzę posiadam oraz doświadczenie, to nigdy nie będę twierdził, że wiem wszystko najlepiej. I zwyczajnie to, był, to było okazanie szacunku wobec Was, czyli wobec moich widzów, którzy zdaję sobie sprawę z tego, że wielu, wielu z Was jest znacznie mądrzejszych ode mnie, ma większe doświadczenie w wielu kwestiach i właśnie pytając Was, prosząc Was o pomoc, okazałem w ten sposób szacunek i zwyczajnie przykro mi, że niektórzy o jakiś tam, nie wiem, zły sposób to odebrali. E, tak bardzo konkretnie teraz. E, zdecydowałem się na laptopa H P sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt B. To jest H P, czyli nie lubię tej firmy, nie znoszę, wolałem Della, ale niestety e, tak do pięciu tysięcy złotych to bym takiego Della e, nie kupił, bo pamiętacie, że wymagałem tego, żeby był wzmocniony, miał R S-a i tak dalej. I właśnie tutaj przyszliście mi z pomocą, ponieważ wielu z Was napisało, takich właśnie inżynierów różnego typu, że korzystają z tych H P-ków, że one są wytrzymałe, że się sprawdzają, dlatego się na niego zdecydowałem. Jeżeli chodzi o telefon, to będzie to Cat, czyli Caterpillar B dwadzieścia pięć, też bardzo solidny telefon. Sieć, operator komórkowy będzie to Play. Jeszcze nie wiem, czy indywidualna, czy biznesowa, ale, ale będę w Playu. Mam też kartę roamingową z, tam ze pewnej stronki, no nie będę na razie mówił jakiej, bo jeszcze nie sprawdziłem tej karty, nie wiem, czy będzie się dobrze sprawdzała, ale też kartę taką roamingową mam, więc będę miał w telefonie dwie karty włożone. Teraz właśnie wyszedłem z pewnej firmy, która pomaga za, no, od księgowych, że tak powiem, wyszedłem, mam komplet dokumentów przy sobie i powinienem teraz pójść do Urzędu Miasta już założyć firmę, ale nie wyrobię się zwyczajnie, nie, nie starczy mi czasu, więc zrobię to, jak przyjadę z Katowic, bo teraz, czy jest poniedziałek, o godzinie tam dwudziestej, bodajże trzeciej mam samolot, bodajże, <laughs> sorki, mam pociąg do Katowic, spędzę tam kilka dni, wracam bodajże w piątek wieczorem, czyli w poniedziałek tą firmę już oficjalnie tutaj założę, a startuję z nią od trzeciego listopada do dwudziestego siódmego października będę jeszcze pracował w obecnej firmie. No i tyle. Jeszcze jak jakieś pytania będę miał, to pamiętajcie, kurczę, nie złoście się na mnie, to nie wynika z tego, że, że nie chce mi się wygooglować czy czegoś innego. Mam swoje powody, nie o wszystkim e, tak, tak zawsze od razu mówię, ale zawsze jakieś powody mam. Tak jak mówię, głupiutki nie jestem, jeżeli was o coś pytam, to widocznie ma to jakiś sens. E, no nic, trzymajcie się w takim razie ciepło i do zobaczenia. Hejka.